Witajcie w następnej degustacji, tym razem szkockie piwo. I jest to Younger of Alloa Sweetheart Stout. 2% alkoholu. Półlitrowa puszka. <clears throat> I mamy tutaj taką panią. To nasza Sweetheart. No taka miłość, powiedzmy. Powiedzmy. <clears throat> Ale o czym chciałem mówić? Younger of Alloa. No nie mam pojęcia, co to jest Younger of Alloa. Alloa jest <clears throat> miastem w Szkocji i tam rzeczywiście <clears throat> w XIX i XX wieku było sporo produkcji piwa. I nawet był George Young, który tam robił piwo. Byli też inni przedstawiciele tej <clears throat> rodziny, którzy też robili piwo w innych rejonach Szkocji. Też w Edynburgu. I jeden z nich nawet stworzył podwaliny pod Scottish and Newcastle Group. Bardzo niesławna, która wykupywała wszystko, co idzie, co będzie, co jest pod ręką. <clears throat> No i na koniec sama została wykupiona. Kto to robi? Tennent's. Tennent Caledonian Breweries w Tennent's Wellpark Brewery Glasgow. Zawiera jęczmień i pszenicę. Czyli mamy taki bardzo sesyjny stout, 2%. <clears throat> Sweetheart, a nie Black Heart. Ostatnio od Brewdoga mamy stout w stylu irlandzkim, wytrawny, a tu mamy sweet. Nie piszą, żeby użyli laktozy, bo bym powiedział, że milk stout, ale to jest może sweet stout. Po prostu słodki. Tak też może być. Brązowe, nawet może bym powiedział, że bardziej ciemno-bursztynowe piwo. Piana, jak widzicie, zaczyna się szarpać i opadać. Taka beżowa, powiedzmy. No nieładnie tu wyszło z tą pianą.
Słodko, słodowo, lekki karmel, leciutkie, naprawdę bardzo leciutkie owoce suszone. Nieco przypalonej skórki od chleba, ale słodko. Zdecydowanie słodko. Dobrze, przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie. Dobre. Słodkie. Kremowe. Zdecydowanie niewodniste. Ładne ciało. Przyjemna słodowość. Troszkę to jest pomiędzy podpiwkiem a Coca-Colą w smaku. Mamy ładne ciało i fajną taką właśnie troszkę jak Coca-Cola smak, a zdecydowanie <clears throat> poziom słodkości jest jak Coca-Cola. No, albo odpowiedniki. Także przyjemnie się to pije. Pije się to jak właśnie napój. Jak Coca-Cola. Przyjemnie, lekko. Piwo jest odświeżające, bardzo łatwo pijalne. No i ekstremalnie sesyjne. To można piwo kupić w czteropaku. Chyba 4 funty dałem. W Asdzie. Czyli jak na 2%, no dosyć drogo. Ale piwo jest przyjemne. Ej, naprawdę mi smakuje. Jak ktoś lubi smak Coca-Coli <clears throat> i ten poziom słodkości, to będzie to lubił. Naprawdę. Przyjemne w odbiorze. Zero goryczki. Kremowe. Naprawdę bardzo, bardzo przyjemne. Aromat oczywiście mógłby być dużo większy. On jest lekko, bardzo słabo wyczuwalny. Ale naprawdę się fajnie to pije. Przyjemnie. Słodkawe, ale coś podobne odczucia daje czeskie tmawe. Ciemny lager, który też jest bardziej na słodką stronę. Z tym, że tamten jest bardziej czekoladowy, tak, no wiecie. A tu mamy taką kolę. No, wiecie co? 2% wypiłbym więcej. Natomiast nie wiem, czy wypiłbym cały czteropak. No może na <clears throat> oczywiście długim posiedzeniu. Ale wiecie co? Na przykład moja żona, wydaje się, że jej by to bardzo smakowało. Mojej żonie.
Przynajmniej mam taką nadzieję. Spróbuję później, jak przyjdzie z pracy. <clears throat> Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej degustacji i oczywiście prześlijcie ten film swoim znajomym. Wasze zdrowie! Słandziwa!